Dobry wieczór Państwu, Sławomir Przywódca Dul. Drodzy Państwo, problem elektrosmogu jest problemem bardzo istotnym i przez demokratyczny nierząd, okupacyjny demokratyczny nierząd jest systematycznie marginalizowany. O problemie elektrosmogu nie usłyszycie w okupacyjnych mediach, nie zajmują się również tym problemem żadne takie organizacje ekologiczne. Dla nich ten problem nie istnieje. Dla tych wszystkich organizacji, które się tak zajmują pszczółkami, różnego rodzaju żyjątkami, oni tego problemu jakoś nie poruszają, dlatego że ten problem, gdyby zaczęli poruszać ten problem, to na pewno dotacje, które te lewackie organizacje otrzymują od pana Sorosa, na pewno by zostały zlikwidowane. Ja chciałbym wam dzisiaj pokazać znalazłem taki materiał na Facebooku. Błagam, pomóż mi uratować mojego synka, on ma tylko 10 lat. Pilne. Badanie USG wykazało powiększenie wątroby i śledziony. Od razu trafiliśmy z synkiem na oddział onkologii. To tam wykonano badanie tomografem, które wykazało guza. Nie mogliśmy w to uwierzyć, szybko wykonano biopsję, a my musieliśmy uzbroić się w cierpliwość i czekać na wyniki. Ale i takiej diagnozy się nie spodziewaliśmy. Mięsak prążkowo-komórkowy, nowotwór o czwartym najwyższym stopniu złośliwości. Natychmiast rozpoczęliśmy chemioterapię, kończymy pierwszy cykl, ale najnowsze badania rezonansem zwaliły nas z nóg. Guz się powiększył i dał już przerzuty do innych narządów. Drodzy Państwo, ja bardzo współczuję temu dziecku. Coraz więcej ludzi w naszym kraju, coraz więcej dzieci choruje na raka. To są były premier Morawiecki nazwał to kosztami transformacji multimedialnej. To są dla nich koszta transformacji multimedialnej. Wprowadzanie tej śmiercionośnej technologii 5G to PiS, okupacyjna organizacja przestępcza wprowadziła, podniosła normę na promieniowanie elektromagnetyczne z poszczególnego nadajnika 5G o 10 tysięcy procent. Ja chciałbym się spytać rodziców tego dziecka, czy oni, w jakiej odległości, czy oni sobie zdają z tego sprawę, w jakiej odległości ten promiennik był zainstalowany od nich. Dużo tych promienników jest montowanych na dachach budynków mieszkalnych, na dachach bloków, drodzy Państwo. To jest 10 tysięcy procent podniesiono normę w Polsce. Tylko dlatego, żeby ta sieć 5G funkcjonowała. Można to zrobić oczywiście w inny sposób, rozbudowując sieć, infrastrukturę promienników i wtedy można było zmieścić to w niższej normie, ale po co? Wystarczy podkręcić gałkę i wasze dzieci, i wy sami, i wasze dzieci, i wasi rodzice, i osoby chore będą narażone na ogromne promieniowanie. To jest ogromne promieniowanie, drodzy Państwo, 10 tysięcy procent. Wyobraźcie sobie, wstajecie jutro i słońce zacznie świecić mocniej o 10 tysięcy procent. Co by się stało z naszą planetą? Zastanówcie się nad tym. To wszystko jest organizowane w całkowitej ciszy. Wprowadzono tą normę promiennikową, wprowadziła pielęgniarka. Pisowski pistolet, taki długopis do podpisywania 17 grudnia 2019 roku. Już mamy 5 lat tego strasznego wydarzenia. To jest najbardziej tragiczne wydarzenie w historii naszego narodu. My jesteśmy w ten sposób zabijani po prostu przez telekomy. Podniesienie normy na promieniowanie o 10 tysięcy procent jest po prostu morderstwem, zwykłym mordem dokonywanym przez okupantów na Polakach. I tutaj wspominacz, tutaj Marek, dzięki Ci, Marku, za tą informację. Masz całkowitą rację. Te anteny są mocowane na szpitalach. To dziecko dostaje chemioterapię, jest osłabione, a na szpitalu jest zamocowany ogromny promiennik i To dziecko osłabione jest naszpikowane tymi falami mikrofalowymi. Te fale działają dokładnie tak samo jak w mikrofalówce. Drodzy Państwo, dziś moc poszczególnego promiennika 5G może sięgnąć 110 watów. 110 watów i to, drodzy Państwo, to jest 1/8 tego, co ma mikrofalówka. Tyle tylko, że mikrofalówkę jak włączacie, to włączacie na minutę, 2 minuty. To jest zabudowane urządzenie, z którego się fala mikrofalowa nie może wydostać, zaś promienniki sieją 24 godziny na dobę. I musicie sobie zdać z tego sprawę, z ogromu tego zagrożenia i tego, że to jest całkowicie poza naszą kontrolą. Tego nikt w ogóle nie kontroluje. Taki promiennik jest kontrolowany raz w życiu, nie ma żadnej instytucji kontrolnej do tego. Oni sobie mogą podkręcać moc z tych promienników ile chcą. Ile chcą. Mamy prawo się bronić i róbcie to, drodzy rodzice, dlatego że wybijają wasze dzieci. I tu jest jeszcze taka zależność, im organizm jest młodszy i im organizm jest mniejszy, to tym to promieniowanie elektromagnetyczne działa w sposób bardziej szkodliwy na taki organizm. Na dziesięciolatka to będzie znacznie bardziej szkodliwe niż na osobę dorosłą, a noworodek, małe dziecko, którego masa ciała jest bardzo mała, to promieniowanie po prostu przeszywa. Do tego dochodzą również zwierzęta. One też są stosunkowo małe gabaryty. Dlaczego tak wiele psów, kotów choruje? Dlaczego tak wiele tych zwierząt ma nowotwory? Zastanówcie się nad tym, czy wy tego chcecie, czy chcecie żyć w świecie pełnym tego elektrosmogu. O tym nikt nie mówi. O tym nie mówi ani lewica, ani prawica. Demokraci o tym nie mówią. Nie mówi o tym pan Mentzen. Konfederacja ma przewodniczącego w komisji do spraw telekomunikacji przy Knesecie z Wiejskiej. No i co? I nabrali wody w usta, dlatego że to jest lewacka organizacja. Pan Grzesiu Braun, o, jak on się udzielał jak on był za dobrowolnością szczepień z panią Sochą, dokładnie tak samo był za dobrowolnością szczepień jak pan Morawiecki. I pan Morawiecki, i pan Braun, i pani Socha byli za dobrowolnością szczepień. Ale panie Braun, a jakoś o tym problemie elektrosmogu to pan ani razu nie wspomniał. Może się teraz będą, może ci ludzie będą, zbliżają się wybory, może pan rozwinie ten temat w końcu. Drodzy Państwo, to tyle. Zastanówcie się nad tym. Mamy prawo się bronić, drodzy Państwo, dlatego że to jest nasza ojczyzna. Ja nie chcę elektrosmogu w Polsce, ja chcę powrotu do starej normy, ja chcę rozwiązań nowoczesnych, a nie przestarzałych. Chcę nowoczesnego światłowodu, a nie przestarzałego internetu radiowego. Dlatego że prędkości nowoczesnego światłowodu są nieporównywalne w stosunku do takiego dziadostwa 4G, czy 5G, czy 10G. A nasze polskie dzieci umierają od tego i trzeba coś z tym zrobić i ja coś z tym zrobię, drodzy Państwo, bo tylko ja jestem zainteresowany tym, by bronić Polaków przed okupantem, przed zabijaniem Polaków elektrosmogiem. To tyle, pozdrawiam serdecznie. Zawsze można również do mnie, drodzy Państwo, zadzwonić 505 655 155. Dziękuję. I to jest również w jakiś sposób powiązane, tak jak mówi tutaj pani Aneta, że ten nasz układ odpornościowy został osłabiony za pomocą śmiercionki i nie wiadomo, jak to jest powiązane, te śmiercionka, jak jest powiązana z tą technologią 5G. Ci, którzy nie brali, nie powinni się zbytnio bać, a ci, którzy brali, No, to powinni sobie chyba szukać miejsca na cmentarzu. Jeszcze na koniec jeszcze jedna taka informacja, bo dużo ludzi pyta się mnie o to, jaka jest bezpieczna odległość od promiennika takiego 5G. Drodzy Państwo, nie ma bezpiecznej odległości, dlatego że jeden promiennik jest w jednym miejscu, drugi jest w drugim, trzeci jest w trzecim. Jeśli żyjecie w trójkącie, to musicie sumować moc każdego z tych promienników, to jest jedna kwestia. Ja chciałbym Wam tylko doradzić, jeśli używacie telefonii komórkowej, a ja też używam, to sugeruję Wam, byście używali tylko i wyłącznie technologii 5G, żebyście nie kupowali telefonów z technologią 5G. Nie używali tych telefonów i żebyście ich nie kupowali po prostu. Nie kupujcie telefonów z technologią 5G. Im się nie opłaca podkręcać mocy na promiennikach LTE, na promiennikach 4G. A przy technologii 5G oni zmuszeni są do robienia tego, dlatego że im wyższa częstotliwość, tym niższy zasięg i żeby ta technologia 5G funkcjonowała, to oni muszą podkręcić albo dać więcej, gęściej tych promienników, a to wiąże się z kosztami i oni tego nie zrobią. To jest tylko oszczędzanie ze strony tych bandyckich telekomów na naszym zdrowiu i nic więcej. Ktoś w PiSie, Kaczyński, Morawiecki, bandyta, dostali w łapę, pani długopis, pani pielęgniarka podpisała i już. I tak to dzisiaj działa na naszym zdrowiu, na zdrowiu twojego dziecka. I dlatego mówię, jeśli chcecie się w jakiś sposób chronić, to najlepszym rozwiązaniem jest używanie technologii 5G. Zachęcam Was również, drodzy Państwo, do poszukania w sieci, jakiego telefonu komórkowego używa Jarosław Kaczyński. Żebyście sobie poszukali, jakiego telefonu komórkowego używa Jarosław Kaczyński, wtedy też troszeczkę się Wam pojaśni. Ta informacja jest dostępna. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Uważajcie przede wszystkim na własne dzieci. Jeśli w pobliżu Waszego domu znajduje się taki promiennik, to macie pełne prawo do tego, żeby chronić zdrowie Waszego dziecka. Pełne prawo do tego. To tyle. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia.